Oh, Ophelia, you've been on my mind, girl, since the flood.
Witajcie, moi kochani. Witajcie, witajcie, witajcie. Buziolce, buziolce, buziolce. Bez przedłużania powiem wam tylko, że właśnie skończyłam nagrywanie sezon pierwszy, odcinek siódmy, część druga i teraz nagrywam sezon y, Sekret Niebios oczywiście. Sekret Niebios sezon pierwszy, odcinek siódmy, część trzecia teraz nagrywam. Path of Nieczysty Aniołek, czyli Droga Nieczystego Aniołka. I to tyle, bo już nie chcę się rozgadywać, bo chcę dalej grać dla was. Gdy wszyscy zaczęli... O, tylko wam powiem, że skończyliśmy w momencie, gdy jest spina między aniołami i demonami. Właśnie zaczynają się kłócić przy stole, przy bankiecie uroczystym po zwycięstwie aniołów. Gdy wszyscy zaczęli się nawzajem przekrzykiwać i nie słuchać innych, w ruch poszły pięści i naczynia z jedzeniem. Lucyfer jak prawdziwy diabeł odszedł na bok, przyglądając się temu cyrkowi z boku. Zupełnie jakby, jakby po prostu czuł się tam Bogiem, nie? Gdy zaczęły się krzyki, od razu przebiegli nauczyciela. W ogóle tutaj cały czas Lucek to, Lucek tamto, co ta Wiki w ogóle nie patrzy na innych, tylko cały czas patrzy, a co Lucek robi? W ogóle mm, tamci się biją, a spoko, niech się rzucają, a Lucek se stoi. A co teraz Lucek robi? <laughs> No serio, tak to wygląda. Misterina zasnęła w drzwiach, zakrywając usta dłonią. Jakiś koszmar! Co wy na co wy sobie pozwalacie? Herald uderzył w ścianę. Po wszystkich murach przeszła dziwna wibracja. Podłoga zatrzęsła się, piekł, pękło kilka kieliszków. Od tej chwili żadnego świętowania i odpoczynku. Będziecie harować na pożytek społeczeństwa i równowagi. Do pokojów! Nie skończyliśmy. Powiedziałem do pokojów! No, teraz to pokazał, gdzie jego miejsce! Wszyscy zaczęli posłusznie wychodzić na korytarz. I kochani, jeszcze tylko jedno, to będzie już ostatnia część tego odcinka, bo nie wiem, ile ona będzie trwała, ale myślę, że w miarę będzie spoko. Tylko Lucyfer zamarł, wbijając w ścianę pusty wzrok. No tak, no bo jak wszyscy, to nie Lucek, bo jego nie dotyczą te same zasady, co wszystkich, on jest w końcu ponad. Potrzebujesz specjalnego zaproszenia? Ktoś posyła mi widzenia, to przez nie przegrałem w mistrzostwach. Widzenia? Trzeba umieć przyjąć godnie porażkę, Lucyferze. Przegrałem, bo oślepił, oślepłem przez widzenie. To Melbonte mi je posyła? Niech pan powie prawdę. Co za bzdury. To mają być bzdury? Wiki mia widziała proroczy sen. Co? Tobie też posyła widzenie? Po jakie licho jesteś mu potrzebna? No właśnie, jako nierozpoznana. Pogłoski o twojej więzi z Melbontem jeszcze bardziej zyskują na wiarygodności. Wesprzeć przedmówców, nie dzielić się swoimi obawami.
Nie możecie wiecznie zamykać oczu na dziwne rzeczy, które się tu dzieją. Melbonte jakby się nami bawił. Chcę, żebyśmy wiedzieli, że się zbliża. Pogłoski o twojej więzi z Melbontem jeszcze bardziej zyskują na wiarygodności. Wiki, przestań! Wyglądała na to, że moje słowa wystraszyły Miss Eilinę. Lucyfer podszedł do mnie, złapał za rękę, potrząsnął mną, okazując zdenerwowanie. Lucek, nie możesz sobie tak do mnie podchodzić i tak mnie tutaj trząść. Mm, nie jestem zabawką. Chociaż, jeśli chcesz, to możemy razem porozmawiać o naszych widzeniach, spotkać się, pogadać sobie indywidualnie. <laughs> Ja nie wierzę. Co widziałaś? Puść, boli. Widziałaś puchar z krwią? To co, on mnie tak szarpie za nadgarstek i mnie tak ciągnie, że ją to tak boli? Odpowiadaj! Lucyferze, odejdź! A Lucek tak mi ściska. Odpowiadaj, kurde! Bo jesteś moja i możesz odpowiadać, jak cię coś pytam. Puścił moją rękę i wyszedł na korytarz. Kochanie, jak się czujesz? Rozmasowałam nadgarstek, patrząc w ślad za Lucyferem. No to naprawdę musiał ją ściskać dość mocno. Widzieliśmy jedno i to samo, kielich krwi. Co to znaczy? Idź się Lucka zapytaj. Wróciliśmy z Mimi do naszego po- wróciłyśmy do naszego pokoju. Po co odpowiedziałaś im o moich widzeniach? Nie wolno tego przemilczeć. A już to... A już to wszystko prawda o Melbonte? Sądząc z opowieści, to potwór. Zza rogu wyszedł Andy. Wpatrzy na niego, straciłam równowagę, o mało nie upadłam, ale zdążyłam złapać mnie za rękę. Ach! Przepraszam. Co się tak szwendasz? Herald się wścieknie, jak cię zobaczy. Szczerze mówiąc, szukałem was. Ciebie. O nie, tylko nie mnie. Popatrzył na mnie. Chciałem zaproponować spacer. I kurwa nie było innego kogo innego w tej szkole i kurwa musiałeś do mnie przyleźć. Ty to jesteś przewidywalny gościu. Wcześniej spacerowaliśmy przed snem z Laurą, a teraz... No współczuję, że Laury nie ma. Przykra sytuacja i tak dalej. Ale znajdź sobie jakąś inną nierozpoznaną, bo ja jestem zajęta. Tu, tu, turururu. <laughs> Stropił się z jego głos i drgnął. Nie chce się chodzić samemu. Jasne, oczywiście. O, w takim razie beze mnie. Mnie nie są potrzebne nieprzyjemności. Mimi poszła dal- dalej, korytarzem nie odwracając się, rzuciła na pożegnanie. Nie po- przychodź za późno. Dokąd pójdziemy? Proponuję siedzieć na dachu. Jak chcesz, biedna Wiki. Powietrze było chłodne i świeże.
Nie było... Mm, niebo było czyste, po podwórzu w dole nikt nie chodził. Byliśmy sami. Andy patrzył gdzieś przed siebie w zadumie grzebiąc między dachówkami. Wiesz, Laura umarła, a wszyscy jakby mieli to w nosie. No cóż, to akurat przyznam, że to bardzo przykre. Gdyby zamordowano anioła albo demona, ale jestem pewny, że od razu zaczęliby robić wielką aferę. No, w końcu ten świat ma swoje zasady, ale akurat morderstwo nie powinno się ignorować. Jak myślisz, kto ją zabił? Co łączyło cię z Laurą? Za co mogli ją zamordować? To wszystko oczywiście okropne. Dobra, będziemy po kolei jeździć z pytaniami. <clears throat> jak, myśl, jak myślisz, kto ją zabił? Nie wiem, ale to jakaś ciemna sprawka. Opowiadają, że uciekł więzień, ale nie ma się czego bać. Żeby, ni- żeby niby nie miałby po co przychodzić do szkoły. Ale jeśli to nie był więzień, szatana, Laura zabił jeden z nas. A to jeszcze gorzej. Wyobraziłam sobie, że morderca Laury chodzi po korytarzach, śpi z kimś w jednym pokoju. Może z nim dzi- może, może się z nim dzisiaj witałam, rozmawiałam. No wyobraź sobie, jakie to straszne, rozmawiałaś z mordercą. Dreszcz przebiegł mi po plecach. Co łączyło... Nie, dobra, nie. Najpierw, najpierw to, za co mogli ją zamordować? Laura była dość ciekawską dziewczyną. Może dowiedziała się czegoś, czego lepiej było nie wiedzieć. Andy znów się zamyślił i pomyśliwszy, potrząsnął głową. Nie, głupota, nie, nie wie, nic nie wiem. Czy zawsze powinna być przyczyna? Uniósł twarz skażoną zmieszanymi emocjami, które starał się zdusić. Wybacz. Andy opuścił głowę, zamknął oczy, wes- westchnął kilka razy. Wszystko w porządku. Co łączyło cię z Laurą? Andy pomilczał chwilę, zaczął aktywnie grzebać w dachówce. Westchnął powoli, prawie ze znużeniem. Twoje milczenie już wiele mi powiedziało. Nierozpoznanym nie wolno być z aniołem albo demonem. Laura umarła. Ja też. Czyli jego śmierć to zupełnie jak Audi i sami. Znaleźliśmy w sobie nawzajem wsparcie. Ale to był po prostu seks. Aha. Nie musiałeś się aż z takimi szczegółami opowiadać. Ale dla niej to nie był pewnie po prostu seks, tylko coś więcej. Dla ciebie to był po prostu seks. A ona o tym wiedziała? Wiedziała, ale z czasem zaczęła o tym zapominać. No bo się zakochała widocznie. To wszystko o, oczywiście okropne. Tak. Andy zwrócił się w moją stronę. Wziął mnie za rękę, puścił i znowu złapał. Wybacz, że cię tym męczę. <clears throat> Musiałem się z kimś podzielić. Chłopaki nie płaczą, dziękuję, że się ze mną tym podzieliłeś.
Nie, no to akurat yy, podzielenie się nie ma w tym nic złego. Cieszę się, że je, jeśli zrobiło ci się lżej. Dziękuję. Andy znów pogrążył się we własnych myślach, lecz niebawem odezwał się jakby z daleka. Mówiliśmy o Laurze. A co z tobą i z Lucyferem? A co cię to kurwa interesuje? Co cię obchodzą moje sprawy? W ogóle weź. Kurde, no parą jesteśmy. No i co? <laughs> Znaczy jeszcze nie, ale będziemy. W ogóle to jest tak niefajnie, kurde. On, nie, nie mamy ze sobą nic wspólnego, nie jesteśmy razem ani nic. On się wypytuje mnie o mnie i Lucka. Co go w ogóle obchodzi to, co jest między nami? Prywatna sprawa nasza. Co masz na myśli? Wiki na, udaje, udaje głupka. Kibicowałaś mu, widziałem, jak obserwowałaś zawody. Jego słowa oburzyły mnie. Sądzisz, że zadurzyłam się w tym aroganckim dupku? No właśnie ja? Ja bym nigdy się w nim nie zakochała. A tak naprawdę to, co czuję w sercu, to już co innego. Udaję, że nie mogę pokochać. Nie mogę. Chociaż ja tutaj to rozumiem, co Wiki mówi, bo um, jak pierwszy raz grałam w Sekret Niebios, to też na początku myślałam, Boże, ja bym nie zakraszowała się w Lucku, no on jest taki chamski i wredny, no nie! A potem, no kurwa jednak tak. No jednak kurwa tak. Nieważne. Zapomnij. Jesteś zazdrosny? No właśnie, a poza tym nie możesz być zazdrosny, bo my nie jesteśmy razem. Nic, nie, nic podobnego. Wybacz, że zacząłem tę rozmowę. Kłamca. Nie miałem na to, na to prawa. Nie miałeś. <clears throat> Uśmiechnął się, dodając mi ducha. Może niech już się nie uśmiecha i nie robi z siebie debila. Latające skały leniwie przepływały przed zamkiem. Razem z Andym w milczeniu patrzyliśmy na nie. W... Potem nieoczekiwanie dla nas samych rozgadaliśmy się. I nasza rozmowa niekontrolowana, swobodna, przeszła z tematu na temat. Napięcie zniknęło. Ja i Andy rozmawialiśmy niczym para starych przyjaciół. Nieprawda! Prawda! Tak okropnie i bezwstydnie gapiłeś się na mnie, kiedy się poznaliśmy. Andy roześmiał się, potem zamarł, pozwalając uśmiechowi powoli spełzać z jego twarzy, a wzrokowi stawić się coraz bardziej zamglonym. Nie rób tej miny zboczeńca. Jego ruchy stały się wolniejsze, zbliżył się do moich ust. Odwrócić się, odpowiedzieć pocałunkiem. Odwrócić się, fu, ja nie chcę się z nim całować, jeszcze będę musiała się kurwa myć przez trzy lata się nie domyję. A poza tym, mm, ja nie chcę. Dlaczego ten typ nie widzi, skąd on w ogóle chce mnie pocałować, skoro ja mu daję wyraźne sygnały, że nie chcę mieć z nim nic wspólnego? No jakiś niedojebany umysłowo. <laughs> Ale ja cisnę na tych odcinkach ostro! Gwałtownie odwróciłam głowę, znów patrząc na skały. Wargi Andy'ego ledwie dotknęły mojego policzka. O! Zatrzymując się na nim na sekundę, póki Andy nie zorientował, co się stało i nie odsunął się. Przepraszam. Wszystko w porządku. Twoje stosunki z Andym znacząco się pogorszyły. Ojej, smutacek. Nie jesteś obrażony?
Nie, ja, ja ciebie nie zrozumiałem. Andy wstał, podał mi rękę. Pójdziemy? Pomógł mi wstać i zeszliśmy w dół. Właśnie widać, że mnie nie zrozumiałeś. Mam nadzieję, że nie wpadniemy na Felicia. Zabije nas za to, że chodziliśmy sami o tej godzinie. Z czasem przyzwyczaisz się do jego swobodnu wyprowadz- do sposobów prowadzenia rozmowy i już nie będzie się wydawał takim strasznym. Znieruchomiałam. Słyszysz? Słuchajcie, kochani, uważnie. Co? Słyszycie, kochani, ten straszny zwierzęcy krzyk? Przygłosiłam muzyczkę, bo teraz trzeba posłuchać. To był zwierzęcy krzyk bólu. Z początku oddalony, przytłumiony krzyk rozległ się znowu, tym razem głośniej. Z przestrachem popatrzyliśmy po sobie i ruszyliśmy w stronę, w której dobiegał dźwięk. Nad podwórzu zebrał się tłum. Nie chciałam podchodzić bliżej. Boleśnie poczuło przeczucie, przenikało całe ciało. Z jakiegoś powodu zachciało mi się płakać, choć nie wiedziałam, co się tam stało. Nagle rozległ się rozdzierający głos Audiego. Rozstąpcie się, odejdźcie! Odepchnął mnie i Andy'ego, przebijając się w pierwsze rzędy tłumu. Sami! Nie! Nie! Sami? Dajcie mi przejść! Anioły i demony rozstąpiły się przede mną, odsłaniając przed mymi oczami straszną scenę. Sami leżał na ziemi. Jego oczy były zamknięte, jakby spał. Samiego już nie ma, kochani. Sami, Sami, Sami! Białe skrzydła nasiąknęły krwią. Audi opadł przed nim na kolana. Zapłakał tak rozdzierająco, że jego łkanie czasami przechodziło w kuszący kaszel. Sami, mój Sami! Nierozproszona łza spłynęła po moim policzku. O nie! I tutaj kończymy ten odcinek. Pięć gwiazdeczek, ale smutny. Się zakończył tak dramatycznie, bym że powiedziała nawet. Diaksów nie zużyłam, czyli dalej mam tyle samo. Aniołka się podnosi, bo dziewiętnaście punkteczków. Demonka cztery. Także kochani, forever. Dziękuję Wam za to, że byliście ze mną przy tym odcinku. Kocham Was bardzo, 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 bardzo mocno. I już niebawem obiecuję Wam, że liczę na to, że uda mi się skończyć yy, do końca tygodnia od Sekret Niebios yy, pierwszy sezon. Yy, w Path of Nieczysty Angel. Znaczy nie będzie tego na kanale do końca tygodnia, ale będzie nagrane. Także no, jakiś postęp idzie. Kocham Was, moi kochani, i do następnego odcineczka. Papatki!